Wybuchł mi komputer, dopiero teraz się zaczęło. Siema, z tej strony Raywik i dzisiaj gramy randomowe skórki. Patrzcie, jakie super. Jupi!
Czemu ty jesteś niby dziewczynka? Co ty zrobiłeś?
Ty, ten Kane chyba też powinien mieć skórkę, zobaczymy w grze.
To ty nie. Tak, Kane ma skórkę, że w sukience chyba łazi.
Co wy, co wy, co wy zrobiliście z tym komputerem?
Witaj w Howling Abyss. Zofre. Boże, te odgłosy, co jest?
Miałem.
Co to kurwa za odgłosy?
Boże, czy ja co chwilę słyszę tą kurwa rurę metalową.
A nie możesz namierzyć sobie na ten?
Nie, nie, to c- czemu to leci Freebird, czemu?
Zajebiste. Ta rura jebana.
Nie mogę, ja nic, zaraz ogłuchnę. Umarłem. Rip. To, to się w ogóle, to się w ogóle kameruje? A no tak.
Poszło.
Czemu on jest taki krzywy, jak chodzi, co jest?
A, a muz... <laughs> muzykę, bo mnie ja kliknąłem, nie?
Czemu jak ja, widzisz jak ja chodzę, czemu ja taki krzywy jestem, widzisz to?
Mój chyba muzykę daje. Czekaj, czekaj, ty którym, a tutaj. Bez kitu, taki kurwa krzywy jesteś.
O nie! Nie!
A nie, nie po...
<laughs> Specjalnie podeszłem, żeby zginąć. Nie, z tą rurą. Wow! Jaki jumpscare.
F. Rura mnie rozjechała.
O! Kurwo.
Co się dzieje? A!
<laughs>
Gwałt. Wii! Jupi! Wii! Abordaż. Co? Czemu ona ma... Co? O, czemu to? To jest Tristana pod A P.
Ty, ale te skiny są fajne, tylko moja Dart Małpa ma wodogłowie.
Bez kitu twoja małpa ma do głowy.
Trochę je zgniotło. Blues T D siedem. Team Gap.
Jo!
Jak to śpie... Mnie to śmieszy, jak my nawet nie wiemy, co się dzieje, mamy jakieś skórki, a to maduje się. O cholera.
Fuck.
O nie, on we mnie wszedł! O.
Ja nie wiem, co tutaj się dzieje, nie?
A co ja robię?
Nic nie słyszę.
Infiltracja. Aha, <laughs> ty tylko weszłem i umarłem. A ja bym, a ja bym się zżygał.
A to dawaj, na odcinku.
Eee, coś tam coś.
Bez kitu.
Rep T F.
The fuck? A te rury metalowe. Mm.
No.
O!
No ja nie wiem, co, nie wiem, no.
Mój ulubiony odgłos.
<laughs>
Będę go wspominać całą noc.
O o. Na, zapre.
No!
Okej, przeżyłem to. O, jednak nie.
Szmaciarz pierdolony. Breakdance'a mi odjebał dwa razy. Pierdol się, Koji, kurwa.
<laughs>
No ej.
Szybciej byłem. Co? Prawie pętę zrobiłem.
O, penta, penta, penta.
Ale ja ci killa zajebałem.
Ale nie ma. Bo zabrali. <laughs> Okradli mnie.
Zabrali.
Rip. No nie. A dobra, Zanek. Ona zabrała mi fragi. Moje kule.
No kurwa, ślepy.
Widzę jego kulę.
Ej, to się wytnie.
Specjalnie się nie wytnie.
A, ok, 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 ok.
<laughs> Specjalnie to zostawię, żebyś wiedział.
<laughs> Nie, nie.
Tak jak było na tym jednym filmiku, że było zostawione niger na początku.
No kurwa mać!
<laughs> Bez kitu.
No! W pierwszej, w pierwszych trzech sekundach. Czemu on nie ma głowy? A, dobra. Już wiem, o co chodzi.
Prosto z mojej piekarni. Co? Wy to słyszeliście?
Co?
Ja słyszałem, umówmy się, pro, prosto z mojej piekarni.
Ja też słyszałem.
Jak Ramus czasami gada, że wymasujesz mi plecki? Aha, ok, ok, ok.
Co to było?
Ale spocona, ono już kończy.
Oj, <laughs> zabili mnie.
Ała! S.
Co mogli zrobić? Dart małpka ich rozjebała.
Ten Kane jak stoi z sukienką.
No to miała w końcu tą sukienkę.
No miał tą sukienkę, on miał ciągle, ale nie było można jej zobaczyć prawie.
I maestrię na Caitlyn wbiłem.
Zajebiście. Ja też biłem maestry chyba.
Nie będzie z tego. Z tego.
Już nie wiem jak, ale wbiłem chyba.
Dobra, to co? Teraz blindy.
No to blindy.
Ślepak.
Blindy, ta, blindy będą ciekawsze.
No bo tam same debile będą grali.
<laughs> Hej.
Jak ja tylko usłyszę jeszcze raz tą rurę.
<laughs> Specjalnie wezmę Thresha.
Zaś ta rura.
Zaś ta rura.
Dobra.